jedenastu spotkaniach, dziesięciu w sumie, e, dwa zwycięstwa, e, jedenastu spotkaniach, dobrze jednak mówiłem. E, po tych jedenastu spotkaniach dwa zwycięstwa, dwa remis, no i siedem porażek, więc troszeczkę zabrakło. E, dzisiaj na pewno na dużej ambicji będą próbować ci piłkarze już od początku. E, tutaj mocny atak ze strony i mamy gol Abdul Rahman Jamal i jeden do zera.
I gol.
Już w trzeciej minucie e, drużyna Chaosu obejmuje prowadzenie asyst, także pod kątem indywidualnym tutaj wygląda to nieźle, no ale gdzieś to zespołowo się nie spięło. Problemem mimo wszystko jest ta faza ataku, no bo trzecia najsłabsza ofensywa, pięćdziesiąt jeden zdobytych goli to niedużo, teraz poczekajmy, bo doskonała znowu okazja Chaosu.
Wlasik broni tutaj Łazarewicz, jeszcze szansa na dobitkę i dwa do zera, a bramkę strzela z numerem siódmym Michał Wierzbicki.
W piątej minucie, więc to jest dziewiąty gol Michała Wierzbickiego, ze względu, że mierzył się z Alpine Stars. Alpine Stars, jeśli dzisiaj wygra, niezależnie od wyniku trawowej, no to zostanie nowym mistrzem Ekstraklasy, ale to jeszcze nie jest takie przesądzone, więc jeśli dzisiaj Alpine Stars by się nie udało, no to możemy spodziewać się gdzieś w tej ostatniej kolejce.
A teraz dobrze Wierzbicki, Racut trzy zero dla Chaosu. No, trwa ten koszmarny e, początek e, w wykonaniu Goi. Wlasik tutaj w pojedynku z Bartoszem Zychem i dobry, dobre tutaj ustawienie, dobry pressing Chaosu. Udało się tą piłkę oddalić. Goździk. Goździk ma teraz trochę miejsca. Kaczmarek. Kaczmarek do środka, no i jest pierwsza bramka dla Goi.
jedenasta, piętnasta, no tak.
Miał dużo miejsca Goździk na to, żeby dograć do Kaczmarka. Racut. Atakowany właśnie przez Goździka. Poradził sobie Leszek Racut. Przedłużył do Jamala. Jamal! No i słupek, jeszcze dobitka, jest gol!
Ależ fenomenalna wcinka Jamala, no. Ale w szesnastej minucie Jakub Schreiber, no i mamy cztery do jednego.
Jest Racut w polu karnym. No jak będzie dośrodkowanie, to na pewno na niego.
Teraz strzał, ależ uderzenie, ale świetnie e, broni Łazarewicz. Tru...
A uderzał, zdaje się, Wierzbicki.
No tak.
No tutaj motywuje, pracuje Maciej Olejnik, ale jak to sam powiedziałeś, trudno mecz wygrać w pojedynkę. Teraz Kaczmarek, ale tej piłki nie był w stanie przejąć.
Tak, też bez dużej wiary w ten pressing. Za mało, z, niedokładnie jest zakładana to wysokie wyjście.
Wierzbicki i bramka!
Wierzbicki strzał i jest gol! Niesamowite. Tam jeszcze po nogach jednego z defensorów. A... No tam też podobny, to by, podo, po, bardzo podobnej urody bramki, no ale liczy się co w sieci.
No, podobnej urody bramki.
Uderzenie, ale strzał!
Kaczmarek!
No z naszej perspektywy szło to prosto w okienko, ale świetna interwencja bramkarza.
Dobra interwencja Michała Trzajny. Kaczmarek, ale tej piłki nie był w stanie przejąć.
Tak, też bez dużej wiary w ten pressing. Za mało, z, niedokładnie jest zakładana to wysokie wyjście.
Wierzbicki i bramka!
Wierzbicki strzał i jest gol! Niesamowite. Tam jeszcze po nogach jednego z defensorów. A...
No pytanie, czy
Być może mamy tu jakiś materiał na, na gwiazdę rozgrywek, ale zobaczymy jeszcze. Różnie to bywa.
Racut. Nieudane to główkowanie Kaczmarka. Wlasik. Ależ teraz podanie Leszek Racut.
Ależ podanie fenomenalne.
No takiej asysty. Takiej asysty szkoda by było zmarnować. Leszek Racut z
Bramkowego i, i sytuacji punktowej. No a tak jak wspomnieliśmy, no, no Goja, no fatalnie to się wszystko układa. E, ależ teraz uderzenie, no znalazł.
Olejnik. Oj, teraz piękny gol.
E, w trzydziestej piątej minucie Olejnik znalazł troszeczkę przestrzeni. No drgnęło coś, no długo prosiliśmy o to drgnięcie.
Posłużę się tutaj cytatem mojego ojca wypowiedzianym w momencie, kiedy e, zdobyliśmy bramkę z Kostaryką na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące szóstym. Czemu wcześniej się tak nie dało?
A czy twój ojciec nie dodał jeszcze przypadkiem jakiegoś słowa wulgarnego?
No, ale to słowo nieparlamentarne było, więc takie, taka parafraza bardziej niż cytat, tak jest.
Rozumiem, czyli to raczej parafraza w tym przypadku. Ależ to świetnie Kaczmarek mija jednego rywala, napędza się. Będzie uderzenie, jest gol!
I gol!
Fenomenalna, indywidualna akcja Kaczmarka w trzydziestej szóstej minucie. No, zasady, że bramkarz w polu karnym może użyć ślizgu w takiej sytuacji.
Kaczmarek, ale tutaj do koszyczka.
Ale prosto tutaj.
No i proszę zobaczyć, jak się teraz ustawiła Goja, właściwie jak się nie ustawiła w obronie. Wierzbicki, Wierzbicki, Jamal! No i to jest osiem trzy.
czterdziesta pierwsza minuta, więc niecałe dziewięć, ile tam <laughs> powiedziałem wcześniej.
No myślę, że też nie, nie w takim meczu. No i jak właśnie powiedzieliśmy te słowa, to bramkę zdobywa Maciej Olejnik po dograniu od Michała Goździka, więc osiem cztery.
Gdzieś strzelenie pił... No daj wszystko, to daj. Jest szansa, to już jest i do Jamala, jest gol! Mamy gol w minucie czterdziestej siódmej.